Moi drodzy, nowy upgrade Bloons TD Battles 2 1.3 za niedługo zagości na oficjalnych serwerach. Co się zmieni? Już widzę, że będzie nowa mapa. Już widzę, że jakiś event będzie. Sezon piąty wydaje się, że będzie miał trochę niewiadomych. Nie wiem, jak to powiedzieć. Ale zobaczmy. Co nowego i tak dalej. Może się uda na polski. O, ale by to było dobre. Nowe funkcje, losowe wydarzenia na kładach, czyli to jest chyba ten nowy event. Nowy tryb z gry z losowo wybranymi w pełni odblokowanymi ekwipunkami. Zarabia gwiazdki grając mecze. Blokuj nagrody zbierając gwiazdki przed zakończeniem wydarzenia. A jakbym to po angielsku? Czyli wydaje mi się, że to będzie taki event, gdzie dostajesz trzy randomowe małpki i musisz dzięki nim wygrać gierkę. I dostajesz też losowo wybranego bohatera? Pewnie w tym filmiku będzie wszystko objaśnione, ale jego zostawmy sobie na koniec. Nowa mapa, Gwiazda. Dostępna na wszystkich arenach rankingowych. I poczekajcie, to wygląda tak, no <laughs> gwiazda jak gwiazda, jest dużo wody, to już mi się podoba, jest dużo miejsca na farmy. O, ho, ho. Fajnie by tutaj działał tak shooter. Zobaczymy, jak to będzie. To mi wygląda mapę typowo z pierwszej części Bloonsów, ale też mi przypomina mapę z szóstki. Czyli na pewno tutaj tak będzie dobry. Na pewno tutaj dużo subów można pod 2, 2, 4, 0, 2, 0, 4. No, podoba już mi się ta mapa, ale pewnie będzie tak jak z Basalt Columns, że na początku się podoba, podoba, a koniec końców będzie mapą do skipowania. Profile publiczne. Możesz teraz dotknąć gracza w tabeli liderów Hall of Masters, aby zobaczyć jego profil i sprawdzić jego medale, ulubione wieże i nie tylko. Ja chcę hitnąć Hall of Masters. Wiem, że to prawdopodobnie będzie bardzo trudne, ale Ale no co? Ja mam marzenia. Może jednego dnia uda mi się. I tak na razie jestem w Moab Picie. Udało mi się to wczoraj hitnąć jedną jedyną strategią, która naprawdę rozwala inne bardzo fajnie. A mianowicie Bomb Shoot Glue i do tego Striker Jones, nie tylko dlatego, że próbuję blokować Biker Bonesa, Biker Jonesa. Kurde. Dobra, nieważne, bo już kurde zaczyna mi się plątać. Zmiany ogólne, nowe balony Czekaj, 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 tu jest chyba lepiej po angielsku. Nowe balon w rundzie 30, 40 ceramików w 80 sekundy. Co? Możesz wysłać 40 ceramików za 4000? O Jezus. No, to może być problem teraz dla graczy Rocket Storm i tak dalej. To będzie trudne do wybronienia. Musiałbyś mieć naprawdę takie mocne, na przykład snajperzy. Snajperzy dobrze działają na ceramiki, z tego co widzę. 4 zombie przez 8. Nie! 10 tysięcy minus 400 eko. Czekaj, runda 30, czyli... A, to już po rundzie z DDT, dobra. Monkey Ace can now follow any of its flight paths in reverse. Czekaj. Wolną ścieżką lotu w odwrotnej kolejności, czyli możesz zmieniać jego ścieżkę lotu? No dobra. Następujące ataki można teraz ręcznie celować w celu uzyskania większej precyzji. Cleansing Form, Monkey Jagger, pułap. O panie. To już lepiej przeczytać po angielsku. Bloon Trap, Bramble Wall Street. O kurde, tego brakowało. Wreszcie to dodają. Kurde. Jakież to było denerwujące, kiedy postawiasz inżyniera tuż przy skrzyżowaniu tych dwóch dróg, na przykład przy Mayan czy Bloontonium Stones na początku, i on ci postawia tego trapa przy tej drugiej ścieżce, nie przy tej, której chcesz, tylko przy tej drugiej, i to jest tak denerwujące. I teraz można w końcu, na wzór chyba Bloonsów szóstki, bo tam zawsze, tak, to jest w Bloons szóstce jest takie coś. Czyli ja już wiem, jak to ustawić.
No, <laughs> mogę powiedzieć tak. Dziękuję, dziękuję, kurde. To mi się już podoba. Teraz balans. Tu już wrócę na język polski. Wysyłanie balonów. Strata ekologiczna po wysłaniu Moaba zmniejszona o 50%. Na przykład wysłanie BFB daje 20, minus 25 zamiast 50? No co? Czyli teraz się opłaca, kurde, wysyłać Moaby? Czy tam nawet BFB? Znaczy będzie. Ufortyfikowany, o Jezu, jeżeli zmniejszą o połowę też Fortify, to będzie przesrane. Podwaja stratę ekologiczną! O kurde, dobra. Oznacza to, że wysyłanie ufortyfikowanych Moabów powoduje teraz takie same straty ekologiczne, jak wysyłanie zwykłych Moabów przed tą aktualizacją. Aha. Czyli co, kurde? Jak teraz wyślesz ufortyfikowanego Moaba i tak dalej wwyż, to oznacza, że będziesz tracił więcej? A tak nie jest normalnie? Nie wiem, kurde, musiałbym... No gram już w tę grę drugi sezon, teraz się zaczyna trzeci. Nie wiem. O, dobra. Tu już są balans. Dart Monkey. Dobra, tutaj jednak wolę... O. Crossbow Monkey jest tańszy o 50. O, już widzę boomer, to już mi się podoba. Dobra. Czyli tańszy Crossbow Monkey. To chyba nie będzie miało jakiegoś skutku na inne update'y. Tylko to, że to jest tańszy upgrade. No dobra, zobaczymy, jak to będzie w grze. Boomerang Monkey, Glaive Lord, o dobra. Main attack damage z 1 do 8. Ohoho! Czyli dobra, teraz jak ja to dobrze rozumiem, 1 do 8. Ja pierdzielę. Żółte, różowe, chyba do czarnych. On będzie miał ich na one shota? O Boże, to jest chyba też spowodowane tą zmianą, że dodają te ceramiki. Dobra. Glaive Lord, mam nadzieję, że teraz będziesz grany. Jak to mówię, zobaczy się to w grze, ale to już mi się podoba. Bomb Shooter. O, ho, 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 ale teraz Czyli pocelowali w górne upgrade'y, czyli Balloon Crush, Balloon Impact, Really Big Bombs, Frag Damage Increased o 2 i Number of Frags do 12. Czyli tutaj są zmiany, jeżeli byś poszedł w ścieżkę z frag bombsami. Okej. Aha, Frag Pierce Increased o 1. I tutaj znowu zmiana z liczbą tych odłamków. Czyli tutaj już nic. Balloon Crush zadaje teraz 2 plus 12 do ceramików. A, chyba to dlatego, że dodają tam te 40 tight ceramików. No dobra. Fair, fair, dobra, bo to jest piątka naprawdę, naprawdę przerąbana. Stunowanie całych hordy, czy to ZOMG, czy to DDT, czy to właśnie normalnych balonów, czy to ceramików, to jest już spoko. A teraz jeszcze dodatkowe obrażenia. O, jeszcze Pierce zwiększony do 20. Oj, to już wiem, co będzie na pewno pierwszym tematem odcinka. I ty, muszę szybko nagrać Balloon Crush. Bo kurde, jeżeli mają go zbuffować, a ja muszę go potem przetestować, no to muszę go jeszcze nagrać. No dobra, dobra, spoko. Tack Shooter. Ring of Fire, attack cooldown zmniejszony do 0,47 z 0,52. Dobra, no mało używam tack shootera. Ale zobaczymy, jak to zadziała. Glue Gunner, o proszę. Corrosive Glue teraz zadaje obrażenia każde 2 sekundy, aniżeli 2,3. Okej. Dobra, ja jako glue user w pełni to popieram. I Glue Dissolver zadaje teraz jeden bonusowy damage do ceramiku, czyli główne zmiany teraz będą kierowane w obrażenia w ceramiczne balony. Spoko, spoko. Monkey Sub. First Strike. O nie! Zwiększają o 1000 wartość upgrade'u do First Strike. No dobra. Może tutaj też zwiększyli. Nie, cooldown zmniejszają o 15 sekund. Anti-Moab Missile. Still damage increased by 50. Okej.
To zadaje 750? To ile mają te Moaby i tak dalej? Monkey Buccaneer. Favorite trade zmniejszone do 5400. No dobra, no nie używam Buccaneera, ale kurde muszę jego upgrade'y powbijać, no to na pewno będę przez jakiś czas używał, spoko. Monkey Ace, Tsar Bomba 35 do 30 tysięcy. Ej! Gdzie jest zmiana na Flying Fortress? Halo? Przecież ten update to nie ma kurde sensu go w jego w ogóle iść. To wy bierzecie Tsar Bombę, obniżacie wartość do 30, a nie. Dobra, ja już nie mam pytań. No, ewidentnie nie lubią tej małpki. Heli, Apache, Dartship, Machine Gun Pierce o 2 zwiększone. Na pewno to jest tylko i wyłącznie dlatego, żeby łatwiej rozbijał ceramiki. Ale za to Gatling? Tylko Rocket Storm damage zmniejszony o 1? Czemu nic więcej? No nie, dobrze, dobrze, niech będzie. Super Monkey, Epic Range Increase Pierce 4, to on miał jeszcze Pierce zwiększony? Bardzo dużo się uczę z tych patchnotów. <laughs> Legenda Nocy. Ability no longer has an initial cooldown, but cooldown. A, bo wiecie, Legenda Nocy ma umiejętność, dzięki której na bodajże 5 czy tam 8 sekund może. Nie, na 5 czy 8 sekund otwiera taką czarną dziurę, która wciąga wszystkie balony, które przeszły przez ostatnią drogę? Przez końcową drogę, o! I teraz nie możesz sprzedać Legendy Nocy, pójść po kolejną i to ci się odnowi. Więc to jest naprawdę bardzo fajna zmiana. Chociaż, że naprawdę uderza w ten też tak naprawdę drogi upgrade. No ale dobra, no. Pewnie sam chciało. Super! Mamy z głowy Ninja, Sticky Bomb, aha. Czyli Czyli fajnie. <laughs> Tylko Sticky Bombs, zmniejszenie damage'u o 50 i niedotykanie Master Bombera. Brawo. Albo chociaż Shinobi Tactics. Ile by to zmieniło? Meta pewnie zostanie ta sama, z tego co widzę. O Jezus. Banana Farm base cost zmniejszony o 50. Czy was szczerze popierdzieliło? Ja pierdzielę. Tyle ludzie chcą, żeby znerfić tę zasraną banana farmę. I oni jeszcze zmniejszają jej koszt o 50. Mam nadzieję, że w przyszłych update'ach też ją znerfią tak, że nie będzie można nią grać. Na razie proszę, o 50 zmniejszają ten. O, siostra przylazi sobie. Spike fuck. Uuu. Czyli teraz widzę, że tu mamy bardzo porządne zmiany na Super Mines. No dobra. Base Spike Damage increased from 10 po 40. O Jezus. To jest drogi upgrade, ale ja nawet go nie mam odblokowanego, kurde. Ja muszę się też zająć Spike Factory, bo to naprawdę fajna ta. Dobra, już o 40 zwiększyli bazowe obrażenia kolcy. Base Spike Ceramic. O Jezus! Jak już dalej tu czytam, to już Base Spike Fortify increase from 1 to 15. Czyli formalnie jakby na to nie patrzeć, to nie opłacało się iść po ten update, a teraz? A teraz to będzie chyba jeden z głównych upgrade'ów, jakie trzeba iść, bo już kolejny Small Explosion Damage zwiększony o 10. Teraz kolejne 10 obrażeń zostaje zadawane do ceramicznych balonów. Kolejne 5 obrażeń do Fortified. Large Explosive Fortified Bonus Damage do 205. Nie, to nie może być. To nie może być prawda.
Bo jeżeli idziecie w Spike Factory, czy tam Super Mines, czy Landmines, czy jak to tam się nazywa, to na pewno idziecie po to przy końcu, bo nie było sensu inaczej tego po to iść. A teraz postawicie Super Mines centralnie na środku i to wam będzie rozwalało wszystko, czego dotknie. Nie wiem, jak ta ostatnia zmiana zadziała na gierkę, ale okej. Zobaczymy. Monkeyopolis, Monkey Village. Najprawdopodobniej najgorszy upgrade w grze. Crate value increase from... Czyli zwiększają tych wypuszczanych pudeł z bananami o 300. Okej. Jeżeli mam to rozumieć dobrze. I zmiany w bohaterach. Quincy i z tego co widzę Cyber Quincy. Czy na polskim będzie dobrze? Tak, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, no wartość skrzynki zwiększona z 200 do z 300 do 600. Quincy, piercing zwiększony z 5 do 6. Okej, czyli teraz zamiast 5 balonów będzie 6. Tak samo Cyber Quincy, okej. Szybki strzał, czas trwania zwiększony z 2 sekund i pół sekundy na poziom do 4 sekund i 4 dziesiątych na poziom, czyli niby buff, a jednak nerf. 4 dziesiąte razy bodajże 30, 30? Nie, 3, 27. To ile to będzie? Dobra, nie wiem. Cybershot, czas trwania tak samo. Dodatkowe obrażenia na Moaby zwiększone z 4 do 5. To jest chyba według mnie za mało. Powinni mu jeszcze dodać te zwiększone obrażenia w ceramiki przy którymś tam update'cie. To by było też spoko. Głędzia, burza ognia, obrażenia zadawane w Moaby w czasie zwiększone z 10 do 15 i potem na levelu 20 z 25 na 50. Tak samo z tego co widzę, to przy Scientist Głędzi to samo. Obyn, ściana drzew poziomu 10. Wypłata zmniejszona z 2 do 1,5. Tak samo z Ocean. Nie, jeszcze tutaj czas trwania skrócony ze 150 do 95 sekund.
Benjamin! Biohack na poziomie trzecim, czas odnowienia zwiększony. Bardzo dobrze. Czas odnowienia umiejętności skraca się do 35 sekund. Co? Czekaj, aż wezmę na angielski, bo zmniejszony do 35 sekund. Dobra, nie rozumiem tego. Zmniejszają jego cooldown? Na biohack? Nie wiem. DJ B. Uuu, tu już widzę dużo tekstu, to musieli po nim pojechać. Good Vibes ability zwiększone, czyli to dobra. Ability duration zmniejszone do 6 z 8. O kurde, jeszcze powinni mu zwiększyć tamto do 2 sekund. Nie, no to by zrobili z DJ Benjamina normalnego Benjamina. Dobra, niech będzie. 6 sekund z jednosekundowym opóźnieniem startu. Spoko. Good Vibes ability cooldown reduced 35 sekund i duration reduced from. Czy oni aby na pewno dobrze to? W sensie, to mi pasuje do Benjamina, a to do DJ Benjamina, bo DJ Benjamin ma umiejętność, dzięki której zmniejsza o jedną rangę wszystkie balony na tym, a Benjamin swoją umiejętnością zmniejsza o jeden rangę wszystkich balonów, które zaczynają dopiero wchodzić. Czyli na przykład wysyłasz Moaba, wyślesz mu tak naprawdę ceramiki. I to mi się wydaje, że powinno być na odwrót, ponieważ jak mówiłem, Benjamin ma właśnie to, że wszystkie wysłane przez ciebie balony są o jedną rangę mniejsze, a DJ Benjamin zmniejsza istniejącym balonom, wszystkim istniejącym balonom jedną rangę, czyli dobra. Ja mam już tutaj wyjaśnione Good Vibes, tak, Good Vibes Ability Duration. No tu jest wszystko jak przy normalnym Benjaminie, oni się pewnie pomylili. Ability now affects 10 strongest balloons on screen up to BFB rather than all balloons beatdown. Okej, czyli to. A nie, czekaj, czekaj, dobra, już, już kumam, już wszystko, kurde, rozumiem. To jest po prostu ta pierwsza umiejętność, a ja jestem debilem. Dobra, nieważne. Dać, jeżeli chodzi o nowy. Czyli nie będzie nowego bohatera, to dobra, to ulepszam. To ulepszam Strikera i Obyna w Ocean i Biker i Ja jestem szczęśliwy. Znaczy, szkoda, bo to jest takie trochę rozwalenie tradycji, ale dobra, dodają też nowego game moda, ale nie dodają bohatera nowego. Ja byłem szczerze przekonany, że może dodadzą Adorę, może dodadzą Psy, bo to są... Może dodadzą tam też... No, na pewno nie Geraldo, bo on jest zbyt nowy. No nie wiem, no... No dobra, no i to chyba było tyle. Chodźmy teraz na ten YouTube.
1.3 for Bloons TD Battles 2. So we're kicking off this update by introducing a brand new game mode, Random Quad. Random Quad is a new event whereby both players will receive the same random, fully unlocked loadout and go head-to-head to see who can emerge victorious. You'll also earn stars by winning games, which will unlock a whole host of epic rewards. Next up, we've added an awesome new map to Ranked Arenas with Star. Now this may look like an easy map, but with two different exits for the natural and player sent balloons, things can get a little tricky if you want to preserve those lives. As well as that, we've introduced public player profiles, which allows you to tap on a player in the Hall of Masters leaderboard to see their profile and check out their medals, favourite towers, and more. Also, Season 5 is just around the corner, which means a new batch of pop-tastic new bling items to add to your collection. And finally, we've made another round of bug fixes and balance changes, a full list of which can be found in the update notes linked below. So that's all for this update. If you enjoyed this video, then please support it with a like, subscribe if you haven't already, and as always, all our social links will be down below if you want to keep up to date with the latest at Ninja Kiwi. Thanks for watching, guys. Batch of pop-tastic new bling items.
Kite BAD plus DDT, UFO Moab. Ten UFO Moab mi się bardzo podoba. O nie, hehe, Shinobi emotka. O nie. O, jak ja chcę tego. To jest coś pięknego, te bicki dwa, lol. Tower boosty i tak dalej, to już nieważne, ale przyjrzyjcie się Stołkowi tutaj. On ma tam bohater... Kurde, jak ona miała? A więc, moi drodzy, tak pod koniec, jak myślicie, czy Ezili może być kolejnym bohaterem, raczej bohaterką w Bloons TD Battles 2? A Ninja Kiwi, czy ja was przejrzałem przed innymi? No, Voodoo Monkey, Ezili. Może w którymś tam filmiku omówimy ją, ale to na razie nie dzisiaj. Za dzisiaj wam dziękuję. I jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się, cześć.